Przyjechaliśmy do Family Hotelu Lisi, który jest uważany za jeden z najlepszych hoteli dla rodzin z dziećmi w całym regionie.
A jesteśmy w regionie Kitzski. Hotel ma idealne położenie, ponieważ tylko 6 minut dzieli go od centrum miasteczka Kitzbühel, a 5 minut od najbliższej gondoli Tleckalmbahn. Dodatkowo inny duży region, Skiwelt, jest oddalony tylko 12 minut od tego hotelu. W tym hotelu nikt nie będzie chodził głodny, ponieważ przez cały dzień mamy 4 posiłki. Obfite śniadanie z oddzielną strefą dla dzieci, lunch z 2 daniami dla dzieci do wyboru, słodkości po nartach oraz 5-daniową obiadokolację z oddzielnym bufetem dla dzieci. Przez cały dzień dostępne są soki, napoje, kawa, herbata, woda i wiele innych. W strefach dla dzieci i na basenach są woda i owoce, a lody są dostępne przez cały dzień.
A to wszystko w cenie pobytu, takie all inclusive na nartach. Jest to specjalna recepcja tylko dla dzieci. Są tu mamby, baloniki, kredki i labirynt do przejścia. Sprawdźmy, jak wygląda nasz pokój i gdzie będziemy spać. Wow! Balony i miśki! A to co? Żelki i kolorowanki. A teraz zobaczmy nasz pokój. Wow! Balony i jeżyk. A tutaj jest łazienka.
Na śniadanie w bufecie mamy duży wybór różnych różności.
Jesteśmy w sali zabaw. Są tu wygodne fotele i kanapa, stoliki do rysowania i malowania oraz interaktywny ekran do gier i zabaw.
Są tu też namiot i kuchenka.
Jest tu biblioteka dla dzieci z książkami, grami, pluszakami, stolikami do rysowania oraz z namiotem do zabawy. W tym hotelu wszystko jest z myślą o dzieciach w każdym wieku. Z jednej strony jest bilard dla starszych, a z drugiej strony jedzonko dla niemowlaków. W hotelu jest ogromny 500-metrowy kompleks zabaw, którego sami jeszcze nie znamy i właśnie będziemy go testować. Zobaczmy.
Skaczę!
Family Lisi World, czyli świat zabaw Lisi, to idealne miejsce dla dzieci w każdym wieku. Od maluchów po dzieci takie jak my, a nawet starsze. Jest tu tyle atrakcji, że można tu spędzić cały dzień.
Nawet dzieci już od 3 lat mogą tu spędzić cały dzień pod opieką.
Nie widzieliśmy jeszcze takiego kompleksu zabaw w hotelu. Super rzeczą w tym hotelu jest to, że w każdej chwili można sobie nałożyć lody. A tutaj są różne dodatki.
Jak już sobie nałożymy loda, to możemy wybrać kilka posypek. Malutkie pianki, M&M'sy, rurki z kremem i ciasteczka i żelki. Gotowe! W hotelu jest również duży basen, jacuzzi oraz strefa saun.
No to popływamy! Właśnie jesteśmy w jacuzzi, który wygląda jak w starożytnej Grecji.
Już idziemy!
Było super na tym basenie. Teraz pójdziemy do pokoju, przebierzemy się na kolację. A to jest tablet interaktywny, na którym jest masa gier. A tutaj jest pokój dla starszych dzieci z konsolą i różnymi fajnymi grami. Na przykład można się pościgać, pośpiewać, pograć w koszykówkę albo poczuć się jak Spider-Man. W tym hotelu program dla dzieci jest przez cały tydzień od 9 do 21. W programie są m.in. gry, zabawy, rysowanki, challenge, konkursy różne, malowanie twarzy i wiele innych.
Dzieci już od 3 lat mogą zostać pod opieką animatorek na cały dzień.
Oprócz wielkiej sali zabaw Lisi World są jeszcze 3 inne i baseny.
A na kolację jest specjalny bufet dla dzieci. Są tu
Kurczaczki, gyrosy, frytki, makaron z sosem. Oprócz tego są też desery. Ciasto czekoladowe, bananowe.
Teraz jesteśmy na animacjach. Szukamy zdjęć, które pokazują nam, gdzie szukać kolejnych. Wieczorem mieliśmy bardzo fajne zajęcia na animacjach.
A na koniec poszliśmy do takiego miejsca, w którym była skrzynia i dostaliśmy baloniki, medale, żelki, lizaki takie i cukierki.
Oraz mamby. Czas pożegnać się z tym hotelem. Bardzo nam się tu podobało. Ogromna sala zabaw Lizzy World.
Basen, 3 inne sale zabaw, tablet interaktywny.
Pyszne jedzenie, animacje, pokój. Było super.